Witam, witam z powrotem. Wreszcie, kurwa, zobaczyłem jebaną twarz Szona, kurwa. Ale wyglądasz chuj jak cwel zajebany. Myślałem, że jesteś trochę, o, taki, kurwa. A widać, że jesteś, kurwa, chudziutki. I ten mikrofon twój, kurwa, boczny. Ja pierdolę. Skąd wziąłeś ten mikrofon w ogóle? Bo mi się zdaje, że, kurwa, <clears throat> musiałeś grubo pieniążki zarobić, żeby mieć głupi, zwykły mikrofon. Szonie, coś ci powiem. Co ty tam do mnie masz, to mam w dupie to. Coś ci powiem, kolego. Taki jesteś, kurwa, cwany, to przyjedź do Łodzi. A, bo się boisz, kurwa, żeby nie dostać wpierdol w Łodzi. Taka, kurwa, jest prawda, Szonie. Ale wreszcie zobaczyłem ulgę, kurwa, tą pierdoloną mordę, jak zobaczyłem to, ach, bekę mam z ciebie, szaną, kurwa, nie wiem skąd, kurwa, ty masz ksywę, naprawdę, aż mi się śmiać chce, debilu, zajebany. Imienie, kurwa, nie zniszczysz, cwelu zajebany. Co to, kurwa, 4-minutowe, ja pierdolę, to ja 9 minut napierdalam o tobie, cwelu zajebany. <laughs> Widzisz, kurwo? Oj, słabo się starasz, Szonie. Przyjedź, kurwa, do Łodzi, to ci tak wpierdolę jak śmiecia cwelego. Tak będziesz, kurwa, zniszczony. Wystarczy, że przyjedź, kurwa, do Łodzi. To ci tak wpierdolę ze znajomymi, żebyś, kurwa, wypierdalał stamtąd. Do swojego miejscowości, kurwo. Taka jest prawda. Ale jak chcesz z siebie robić śmiecia, to, kurwa, rób sobie z siebie śmiecia. Bo i tak mnie nie zniszczysz, byku zajebany. Ja mam za mocną wolę niż, kurwo, ty. I dwa, ty twierdzisz, że ja kłamę. Coś ci, kurwa, powiem. Sam, kurwa, burdel masz na pewno w domu. Co się tak dopierdalasz, cwelu? Kurwa, no ja cię, kurwa, nie rozumiem, człowieku. Masz swoją, nie wiem, studio nagraniowe w domu, to, kurwa, se nagrywaj, a nie dopierdala się do mnie o byle co na śmieciu, no kurwa, ogarnij się. Czy ty, chłopie, powinieneś trochę mózgiem ruszyć, a nie jak, kurwa, małe dzieciaki, gimbusy, które, kurwa, jeden po drugim napierdalać, kurwa. Bo jesteś gimbusem i będziesz, kurwo. I wreszcie, wreszcie, Panie Boże, dziękuję, że wreszcie zobaczyłem tą mordę. I tą mordę zaraz przerobię, kurwa. Ale mam ubaw z ciebie, kurwo, jak cię zobaczyłem, kawałek zobaczyłem, minutę, kurwa, co ty tam napierdalasz, aż... O kurwa, aż miałem bekę z ciebie. Co ty tam napierdalasz?
Ale ty, szonie zajebane, przyjedź do Łodzi. Do jutra masz czas, żebyś kurwa był w Łodzi. W manufakturze. Jak kurwa ci nie będzie, to jesteś cwelem zajebanym i ty kurwo masz burdel w domu. Taka kurwa jest prawda. Masz przyjechać jutro do Łodzi o godzinie 14:15. Jak kurwa cię nie zobaczę, to kurwo publicznie ci pojadę po całości, że jesteś cwelem, frajerem do wyruchania w dupsko. Publicznie kurwa tak zrobię. Masz jutro przyjechać do Łodzi. Jak kurwa się nie wstaniesz, to co robisz filmiki, to kurwo jesteś słaby. Taka kurwa jest prawda. Masz do jutra czas, żeby przyjechać do Łodzi. Powiesz, że nie, bo mi się nie chce, bo po co do frajera będę przyjeżdżać. Czyli przegrałeś kurwa i dlatego publicznie jeszcze ci mogę powiedzieć. Jak mi na zas napierdolisz, o po co mam przyjeżdżać do kutasa tam do tego, to automatycznie kurwa pokazuje, że przegrywasz. Taka kurwa jest prawda. Masz czas do jutra, kurwa. Jeśli nie wstawię się kurwa, to jesteś zjebem totalnym. Pluję na ciebie kurwo. Taka jest kurwa prawda. Cwelu. Wyruchaj matkę swoją kurwo. I taka prawda. Widzisz kurwa? Do jutra masz kurwa czas. Bo jak nie, to ci wpierdolę cwelu. Aż kurwa nie wstaniesz z tą mordą. Ci skasuję tak mordę, żebyś kurwa nie pokazała się na wizji. Taka kurwa jest prawda. Bęc kurwo.